Szanowni Państwo, przed nami święta Wielkiej Nocy, święta Zmartwychwstania Pańskiego. To najważniejsze święta w Kościele katolickim. Pan Jezus Chrystus, Syn Boży, umiera w cierpieniu na krzyżu z miłości do człowieka, z miłości do nas wszystkich, po to, żeby nas zbawić. Ale jednocześnie zmartwychwstaje, pokazuje, że jest Bogiem, pokazuje, że pokonał śmierć. Jeżeli On pokonał śmierć, to i my mamy również tą szansę, tą nadzieję, żeby zmartwychwstać tak jak On i cieszyć się na co dzień obecnością Boga. Drodzy Państwo, na te wyjątkowe święta składam Państwu najserdeczniejsze życzenia. Życzę przede wszystkim zdrowych w tym okresie, jak to bardzo ważne, zdrowych, spokojnych, rodzinnych, pełnych wzajemnej wrażliwości, życzliwości świąt Wielkiej Nocy. Niech Pan Jezus Chrystus, który jest źródłem wiary, nadziei i miłości, obdarza wszystkich Państwa na ten szczególny czas swoimi łaskami i żebyśmy mogli spotkać się już w lepszym okresie, gdzie ta pandemia rzeczywiście będzie już zbierała niestety, jak dzisiaj, mniejsze żniwo, będzie mniej zachorowań, będzie mniej tych wypadków śmiertelnych. Także życzę wszystkiego dobrego, takiej pogody ducha i takiej wzajemnej miłości. Szczęść Boże.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy ziemi tomaszowskiej, chciałabym powiedzieć, że z radością staję przed Państwem, ale nie byłaby to prawda. Wczoraj ktoś do mnie powiedział: zobacz, nie będzie w tym roku świąt wielkanocnych. A ja Państwa zapewniam, że będą. I będą tak piękne, jak pięknie je sobie przygotujecie. Z całego serca życzę Wam, żebyście spędzili je tak, jakby nic się nie stało. Tak, jakby wszystko było jak dawniej. A zatem zapraszam Was do wielkanocnego stołu, na którym będą wszystkie symboliczne elementy. I baranek, i biała kiełbasa, i biały barszcz, gdzie będziecie mogli podzielić się symbolicznie jajkiem i gdzie zakrzykniecie z radością: zmartwychwstał Pan. Alleluja.
Kłaniam się Państwu świątecznie i nie bez powodu przyniosłam dzisiaj kwiaty. Chciałabym się z Państwem podzielić ich pięknem, a powtarzając za Asnykiem, powiem tak: szczęśliwe kwiaty. One potrafią powiedzieć wiele. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych składam wiosenne życzenia, aby w Waszych sercach, rodzinach i domach zagościły radość, spokój i wielka nadzieja z odradzającego się życia. Wesołego Alleluja!
Szanowni Państwo, mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, chciałabym złożyć życzenia wielkanocne. Niech te piękne święta Zmartwychwstania Pańskiego przypominają nam wszystkim o zwycięstwie życia nad śmiercią. Niech zmartwychwstały Jezus Chrystus obdarza Państwa potrzebnymi łaskami i miłością, która umacnia w wierze i pozwala z ufnością patrzeć w przyszłość. Wszystkiego najlepszego.
Szanowni mieszkańcy powiatu tomaszowskiego, przyjmijcie proszę najserdeczniejsze życzenia z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy. Niech będzie ona błogosławiona tak, żebyśmy w gronie rodzinnym mogli spędzić ten czas w spokoju, radości, ciesząc się ze wspólnego obcowania ze sobą. Życzę również dużo zdrowia, bo sytuacja, jaką mamy tutaj teraz, oczywiście nie napawa optymizmem, ale miejmy nadzieję, że zmartwychwstały Chrystus będzie nas prowadził w zdrowiu przez najbliższy okres. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy powiatu tomaszowskiego. Jesteśmy w przededniu pięknych, a można powiedzieć najpiękniejszych świąt, świąt Wielkiej Nocy. Szanowni Państwo, życzę wszystkim Wam przede wszystkim zdrowia, aby panująca pandemia powoli, powoli ustępowała, aby cały system szczepień spowodował, że wrócimy wreszcie do upragnionej normalności. Szanowni Państwo, jeszcze raz życzę zdrowia, spokoju, radości i nadziei, że zmartwychwstały Chrystus spowoduje, że wrócimy do normalności. Dziękuję Państwu.